Papież Franciszek to papież, który ma wielu zwolenników. Duchowny nazywany jest przez jednych zupełnie nowym, dobrym początkiem dla Kościoła, natomiast inni nawet nazywają Franciszka tym, który niszczy świątynię Boga. Czy ta kobieta ujrzała, kim naprawdę jest papież Franciszek? Anna Katarzyna Emmerich to niemiecka mistyczka i stygmatyczka. Została beatyfikowana przez papieża Jana Pawła drugiego. Choć kobieta odeszła w dziewiętnastym wieku, dalej jest o niej niezwykle głośno. Wszystko przez jej niesamowite proroctwo, które opisuje przyszłość, w której w Watykanie będzie aż dwóch papieży. Kobieta była tak wierząca, że gdy po raz pierwszy miała odbyć swoją spowiedź, tak silnie próbowała wzbudzić w sobie żal i smutek z powodu swych przewinień i grzeszności, że straciła przytomność. Już będąc nastolatką kobieta postanowiła zostać zakonnicą. Będąc w zakonie ze stanem zdrowia kobiety zaczęły dziać się coraz gorzej. I to właśnie wtedy wokół niej zaczęły dziać się paranormalne rzeczy, a na jej ciele zaczęły pojawiać się stygmaty. Miała do niej też zacząć przychodzić Matka Jezusa, która wyznała jej: jeszcze nie odejdziesz, jeszcze wiele o tobie mówić będą, ale nie bój się, jakkolwiek ci powodzić się będzie, zawsze otrzymasz pomoc. Kobieta za życia miała wiele wizji i przeczuć, ale jedno z nich jest szczególne. Czy dotyczy właśnie naszych czasów? Mówi ono o dwóch papieżach. Teraz już mamy znowu jednego papieża. Czy więc przepowiednia kobiety zaraz się wypełni? Widziałam związek między dwoma papieżami, widziałam, jak zgubne są konsekwencje tego fałszywego kościoła. Widziałam, jak się powiększał. Wszelkiego rodzaju heretycy przybywali do Rzymu. Miejscowe duchowieństwo stało się letnie i ujrzałam wielką ciemność. Miałam inną wizję wielkiego ucisku. Wydaje mi się, że żądano od duchowieństwa koncesji, której nie można było udzielić. Widziałam wielu starszych księży, zwłaszcza jednego, który gorzko płakał. Kilku młodszych też płakało, ale inni, a wśród nich letni, chętnie czynili to, czego żądano. To było tak, jakby ludzie podzielili się na dwa obozy. Widzę Ojca Świętego w wielkiej udręce. Mieszka w pałacu innym niż dotychczas i przyjmuje w pobliżu tylko ograniczoną liczbę przyjaciół. Obawiam się, że przed odejściem Ojciec Święty będzie cierpiał jeszcze wiele prób. Widzę, że fałszywy Kościół ciemności robi postępy i widzę straszny wpływ, jaki wywiera na ludzi. Ojciec Święty i Kościół są naprawdę w tak wielkiej rozpaczy, że trzeba błagać Boga dniem i nocą. Wtedy przyszedł mój anioł stróż i powiedział mi, że muszę pojechać do Rzymu i zanieść papieżowi dwie rzeczy, ale nie mogę sobie teraz przypomnieć, jakie to były. Być może wolą Bożą jest, abym o nich zapomniała. Zapytałam mojego anioła, jak mogłam odbyć tak długą podróż, będąc słabego zdrowia, ale kiedy powiedziano mi, że powinnam zrobić to bez trudności, nie sprzeciwiałam się już. Przede mną pojawiło się dziwnie wyglądający pojazd, płaski i smukły, z tylko dwoma kołami i czerwoną podłogą, z białymi krawędziami.
Nie widziałam koni, zostałam delikatnie podniesiona i położona na nim, a w tej samej chwili śnieżno-biała świetlista istota podleciała do mnie i usiadła u moich stóp. To była wspaniała istota, tak słodka, tak urocza i idealnie przezroczysta. Miała być moim towarzyszem, miała mnie pocieszać i opiekować się mną. Wóz był tak lekki i gładki, że na początku bałam się, że się zsunę, ale zaczął się poruszać bardzo łagodnie, bez koni, i zobaczyłam lśniącą postać. Podróż nie wydawała się długa, chociaż podróżowaliśmy przez kraje, góry, morza i oceany. Poznałam wtedy bardzo dokładnie Rzym, gdy tylko do niego dotarliśmy i wkrótce znalazłam się w obecności samego papieża. Nie wiem teraz, czy spał, czy się modlił, ale musiałam mu powiedzieć dwie rzeczy lub dać mu dwie rzeczy. I wiedziałam, że będę musiała iść do niego jeszcze raz, aby ogłosić trzecią. Wtedy miałam cudowną wizję. Nagle pojawił się Rzym, jak we wczesnych wiekach, i zobaczyłam papieża Bonifacego czwartego i cesarza, którego imienia nie znałam. Nie mogłam się odnaleźć w mieście, wszystko było takie inne, nawet święte ceremonie, ale mimo to rozpoznałam ich jako katolików. Zobaczyłam wielki, okrągły budynek, przypominający kopułę. Była to pogańska świątynia pełna pięknych bożków. Nie miała okien, ale w kopule znajdował się otwór z urządzeniem chroniącym przed deszczem. Wydawało się, że wszystkie bożki, jakie kiedykolwiek istniały, były tam zebrane w każdej możliwej pozycji. Wiele z nich było bardzo pięknych, a inne niezwykle dziwaczne. Było nawet kilka gęsi, które otrzymały boską cześć. Pośrodku budynku stała bardzo wysoka piramida, utworzona w całości z tych obrazów. W czasie, o którym mówię, nie widziałam bałwochwalczego kultu, chociaż bożki były nadal starannie konserwowane. Widziałam posłańców od papieża Bonifacego, udających się do cesarza z prośbą o przekształcenie świątyni w kościół chrześcijański. Słyszałam, jak ten ostatni wyraźnie oświadczał, że papież powinien pozostawić starożytne posągi, chociaż mógłby wznieść na nich krzyż, któremu należy oddawać najwyższe honory. Ta propozycja, jak mi się wydawało, została złożona nie niegodziwie, ale w dobrej wierze. Doda przewidziała wojnę? Polska jest następna. Link do filmiku na ten temat w opisie. Potem wizja się zmieniła, ujrzałam świat, w którym było aż dwóch papieży. Kiedy byłam świadkiem tej wizji, nawet w najdrobniejszych szczegółach, zobaczyłam papieża i ciemny kościół jego czasów w Rzymie. Wyglądał na duży, stary dom przypominający ratusz z kolumnami na froncie. Nie widziałam w nim ołtarza, tylko ławki, a pośrodku coś jakby ambona. Głosili kazania i śpiewali, ale nic więcej. I tylko nieliczni przychodzili na nie. I oto widok najbardziej osobliwy. Każdy członek zboru wyciągnął bożka ze swojej piersi i postawił go przed sobą i modlił się do niego. To było tak, jakby każdy człowiek wydobywał swoje tajemne myśli lub namiętności pod postacią ciemnej chmury, która na zewnątrz przybrała jakąś określoną formę. Były to postacie ludzi i zwierząt. Jedna z tych postaci była niska i barczysta. Miała wielką głowę i liczne, rozpostarte ramiona, gotowe pochwycić i pożreć wszystko w swoim zasięgu. Druga była dość mała i miała nędzne, skurczone kończyny. Najbardziej osobliwą częścią tego było to, że bożki wypełniły to miejsce.
Kościół, chociaż wiernych było tak niewielu, był pełen bożków. Kiedy nabożeństwo dobiegło końca, Bóg wszystkich ponownie wszedł do jego piersi. Cały kościół był spowity w czerń, a wszystko, co się w nim działo, spowijał mrok. Wiedziałam, że jest aż dwóch papieży, a kościół zarówno jednego, jak i drugiego był potężny, ale jednocześnie oba były słabe, choć zupełnie, zupełnie inne. Pierwszy był słaby pod względem prawdziwej wiary w Jezusa Chrystusa, ale potężny w swojej zapalczywości, by łączyć wszelkie wiary i w ten sposób niszczyć ofiarę Mesjasza. Ci ludzie, choć uważali się za prawdziwych katolików, tak naprawdę czcili diabelstwo i mrok. Drugi kościół był mniejszy od poprzedniego, przez co był w pewien sposób słabszy. Mniej osób chciało do niego przystąpić, ale ten kościół odznaczał się prawdziwą, cudowną wiarą. To był kościół drugiego papieża. Niestety ten zły kościół miał ogrom zwolenników i zyskiwał ich coraz więcej. Widziałam fatalne konsekwencje tego fałszywego kościoła. Widziałam, jak wzrasta. Widziałam wszelkiego rodzaju heretyków gromadzących się w mieście. Widziałam coraz większą oziębłość kleru, coraz szerszy krąg ciemności. A teraz wizja stała się bardziej rozległa. Widziałam świat, w którym prawdziwy kościół zaczął upadać, bo stracił swego przywódcę. Już nie było dwóch papieży, tylko jeden, ten zły. Widziałam wszędzie katolików ciemiężonych, zirytowanych, ograniczanych i pozbawianych wolności. Kościoły były zamknięte. Wszędzie panowała wielka nędza i konflikty. Widziałam złych, ignoranckich ludzi, stawiających gwałtowny opór, ale ten stan rzeczy nie trwał długo. Ponownie ujrzałam w wizji Bazylikę Świętego Piotra, podkopaną zgodnie z planem tajemnej grupy religijnej, podczas gdy w tym samym czasie była niszczona przez burzę. Ale to zostało wyzwolone w chwili największej udręki. Znowu ujrzałam Najświętszą Dziewicę, rozpościerającą nad nim swój płaszcz.
Doda przewidziała wojnę, Polska jest następna. Link do filmiku na ten temat w opisie.